Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, oczywiście zachęcam do zasubskrybowania, kliknięcia łapki w górę, odwiedzenia Instagrama, na którym swoją drogą trwa konkurs, w którym do wygrania są między innymi Instaxy, um, przenośne głośniki, jakieś kosmetyki. Będzie aż trzech zwycięzców, także myślę, że warto brać udział. Link do Instagrama znajdziecie oczywiście w opisie. Zapraszam. A dzisiaj poopowiadam trochę o sytuacji pomiędzy Mads Lewis i Jadenem Hosslerem. Bo tak się składa, że zerwali i myślę, że to już większość z nas wie, aczkolwiek ostatnio właśnie nagrała live'a Maddie, na którym płakała i mówiła pewne rzeczy, także ja Wam właśnie to dzisiaj przedstawię. Już od razu mówię też, że będzie druga część tego, w sensie może niekoniecznie dosłownie tego, ale będzie ona dotyczyła Jadena i tego, czy ma już nową dziewczynę, czy coś takiego, bo tak, takie plotki też się już pojawiły, także czekajcie do jutra i wtedy sami się przekonacie. Ale tak za pamięci dziękuję bardzo tej osobie za to, że była aktywna na moim profilu na Instagramie. Wpadajcie do niej, ja Cię pozdrawiam. Ale zacznijmy. Także Mads Lewis, Madison na Instagramie ma trzy miliony trzysta tysięcy followersów. Właśnie ten Jaden ma dwa miliony sto tysięcy. On ją obserwuje, natomiast, natomiast ona go nie obserwuje. O czym to może świadczyć? Może o tym, że ciężko jej jest ruszyć, zapomnieć o tym związku, przez to, że jakby go miała obserwować, a mu widocznie łatwiej to idzie, nie wiem. Nie chcę tutaj też, wiecie, jakichś teorii konspiracyjnych <laughs> wymyślać, bo ich nie znam, a właśnie też chciałam zaznaczyć, że nie znam ich i do żadnego z nich nic nie mam, ale tak chciałam to po prostu tutaj umieścić i wyklarować Wam. Także może zaczniemy od tego właśnie jej live'a, bo o nim jest ostatnio e, nad-, najgłośniej. I powiedziała właśnie w nim, że przeprasza, że w tym dniu, w którym nagrywa tego live'a, nie była aktywna, e, bo wie, ile to znaczy dla jej widzów, że nie jest teraz w dobrym stanie psychicznym i chciała zrobić sobie przerwę od social mediów, ale nie chciała zrobić przerwy od właśnie tych jej widzów. I ona właśnie nie wie, gdzie teraz jest z jej zdrowiem psychicznym i dodała, że tak, tęskni właśnie za tym Jadenem i nie obchodzi jej to, że ludzie przez to nazwą ją głupią albo że ona już powinna e, ruszyć życiowo, że tak powiem, z tego związku, a nie do tego wracać, bo on tak już zrobił, ale ona naprawdę go kochała i życzy mu jak najlepiej. I jeżeli jest szczęśliwy, to też dodała, że ona też będzie szczęśliwa i że modli się za niego codziennie i zawsze może na nią liczyć jako przyjaciółkę.
Ale właśnie niestety ona czuje się teraz totalnie załamana i to nie z jego powodu, ale bardziej właśnie tego zdrowia psychicznego, w sensie wydaje mi się, że on też troszkę na to wpłynął, może niekoniecznie, że zrobił coś złego, ale ta cała sytuacja związana z tym zerwaniem miała na pewno jakiś na to wpływ, no bo skoro mówi, że za nim tęskni i tak dalej i płakała i ledwo w ogóle brała oddech mówiąc to. Potem Wam pokażę fragment właśnie tego live'a, żebyście zobaczyli, w jaki sposób ona mówiła. No ale tak, potem też przeprosiła właśnie, że robi w ogóle tego live'a, gdy płacze i że nie czyta komentarzy, ale prowadzi samochód. To było akurat niebezpieczne, bo nagrywała tego live'a, gdy prowadziła. Nie powinno się przede wszystkim korzystać z telefonu, gdy się prowadzi samochód. Tym bardziej jak się jest w takim stanie. Ona była w totalnej rozsypce, więc tak. Ale może, nie wiem, powinna zaparkować <laughs> gdzieś na jakimś parkingu i wtedy wyciągnąć ten telefon, skoro czuje się bezpiecznie w aucie, skoro chciała być sama i tak dalej. A prowadzić i płakać i nagrywać live'a to, to nie jest za dobre wyjście. No ale cóż, postanowiła tak zrobić i tak zrobiła.
I do, I do miss him, and I'm sorry if you tell me that I'm a coward or I'm stupid, and uh, that you're gonna give me hate and I should move on and I'm a piece of shit and, and he's over you and whatever. I don't care if you're gonna say that, but I want you to know that I did love him and I wish him the best, and if he's happy, I want to be happy. And I pray for him every day that he sees himself the way God sees him, and that he'll be okay, and that I will always be there for him as a friend. And I, and I just want you to know, all of you, that I'm so heartbroken.
No ale mówię właśnie, że mimo wszystko e, nie mogłaby prosić o lepsze życie, bo ma wielkie wsparcie od jej widzów e, i po to właśnie zrobiła live'a, bo właśnie teraz potrzebuje tego wsparcia od nich. Wspomniała też, żeby właśnie nie hejtować Jadena, bo to nie jego wina i nagrywa tego live'a, żebyśmy po prostu widzieli, że nie jest z nią dobrze e, i że nawet mówi, że z łóżka nie może się podnieść ani jeść. I jeśli ktokolwiek czuje się tak jak ona, to właśnie niech pamięta, że może o tym porozmawiać z kimś, bo bliscy na pewno nie będą się będą o taką osobę martwić. E, no i tutaj w sumie przerwała, nic więcej takiego nie było powiedzianego, yy, powiedziane w tym live'ie. Właśnie mimo, że dwa miesiące w sumie temu zerwali, to potem jakby znowu zaczęli publikować na przykład wspólne TikToki i ludzie zaczęli myśleć, że o, wrócili do siebie czy coś takiego. No ale jednak nie, teraz znowu Jaden jest bodajże w Teksasie dalej, Madison jest w L A, chyba tam mieszka.
Mucha. Jeśli chodzi o komentarze ludzi, no to przeczytam Wam kilka. E, czuję się źle za Maddie. Ktoś jeszcze? Wszyscy musicie zrozumieć, że nie musicie wszystkiego upubliczniać. To prawda, ludzie muszą się nauczyć, jak utrzymać prywatność. Um, no, też coś w tym jest. Um, często zauważyłam właśnie, że zapominają e, takie słynniejsze osoby i nie tylko o tym, że nie muszą wszystkiego upubliczniać do sieci. Um, widzowie nie muszą o wszystkim wiedzieć, co się dzieje w ich życiu. Um, ale widocznie Maddie podjęła taką decyzję, że to pokaże. Może chciała też właśnie, jak sama mówiła, udowodnić innym, że jej życie wcale nie jest takie kolorowe, jakby się mogło wydawać, a każdemu się może wydaje, że u niej jest wszystko super, jest szczęśliwa mm, i zawsze szczęśliwa i nie ma problemów w ogóle, a tutaj się okazuje, że takie osoby też mają problemy, bo jednak są ludźmi tak jak my wszyscy. A, a jeśli chodzi właśnie o Twittera, no to tam Maddie zatweetowała y, szóstego maja. To dopiero maj, a ja tracę na wadze, wypadają mi włosy, nie mogę spać, brzuch mnie cały czas boli, moje zdrowie psychiczne jest zniszczone. Usunąć dwa tysiące dwudziesty. Później też powiedziała się stricte a propos właśnie tego live'a i zatweetowała. Przepraszam, że tak szybko wyszłam z live'a i czułam się niespokojna. Przepraszam, kocham Was. I siódmego maja, kocham Was i dziękuję za wsparcie. No bo jak się domyślacie, cały ten jej fandom, tak to się chyba nazywa, zaczął jej mówić, że da radę, że jest silna i żeby się nie przejmowała i żeby zrobiła sobie jednak tą przerwę od social mediów, skoro jej zdrowie psychiczne aż tak cierpi, no to jednak trzeba jednak pamiętać o sobie i to wcale nie jest egoistyczne, stawiać siebie na pierwszym miejscu, w takich sytuacjach tym bardziej, kiedy widzimy, że niszczymy się od środka przez takie sytuacje, więc tak. A co zrobi, to zobaczymy. Jeśli chodzi o komentarz Jadena, no to też oczywiście wypowiedział się w tej sprawie na Twitterze i napisał: Chciałbym powiedzieć, że boli mnie, gdy kogoś ranię, ale prywatność jest bardzo ważną sprawą i nigdy nie próbowałbym sobie poradzić z czymś takim w sieci. Zawsze próbuję być szczerą osobą, ale niektóre rzeczy powinny zostać prywatne. No więc Jaden tutaj też podziela zdanie po części moje, ale tak, ktoś mu odpowiedział, też ciekawym komentarzem. Masz dobre serce, ale jestem pewna, że niekoniecznie jej intencją było wniesienie tej sprawy do social mediów. I wydaje mi się, że po prostu chciała zrzucić ten ciężar z siebie, budowała tak silną i rzeczy, które ludzie mówili i, i w których ją tagowali, wciąż yy, wcale nie pomagały. E, tutaj chodzi o te rzeczy, czyli O jakieś edity z Madison i Jadena, bo tworzyli takie edity i ona widziała te edity, no i też to utrudniało jej właśnie ruszenie dalej <laughs> z życiem po tym e, zerwaniu i tak, i dlatego to wszystko powiedziała, no ale ta oso- osoba jeszcze e, kontynuowała. Złamane serce to najgorsze uczucie ever. I wydaje mi się, że chciała powiedzieć ludziom, że jeśli też mają złamane serce, e, to nie są z tym sami. Ona jest bardzo młoda. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie. Prawda. Też musimy o tym właśnie pamiętać, że oni są bardzo młodzi. Madison ma osiemnaście lat, siedemnaście, tak mi się wydaje, coś takiego. I popełnia błędy też czasem. Jaden też na pewno popełnia błędy, my wszyscy popełniamy błędy, okej? Więc może też daje jej do zrozumienia ten troszkę komentarz, że w takim stanie lepiej nic nie publikować i potem na spokojnie na przykład wytłumaczyć, że nie jest z nami zbyt dobrze, ale będzie lepiej i że jesteśmy na dobrej drodze czy coś takiego, no bo w momencie, gdy prowadzimy auto, gdy mamy właśnie takie jakieś załamanie e, psychiczne, mm, płaczemy i równocześnie nagrywamy e, live'a, no to to już jest bardzo niebezpieczne. Nie daj Boże, mogło dojść do jakiegoś wypadku czy coś. No ale tak, y, jest młoda, więc tak się wydarzyło. I widocznie, wiecie, to jest jej życie i w sumie skoro chciała nagrać live'a w takim stanie, że płakała, żeby pokazać ludziom, co naprawdę czuje, no to miała do tego prawo. I zastanawiam się właśnie, czy myślała wtedy nad też tymi <laughs> konsekwencjami tego. No ale tak postanowiła, mamy wolność słowa, więc stwierdziła, że tak nagra live'a, no i, i tak zrobiła. I tutaj nie możemy mieć akurat na niej pretensji, prócz właśnie tego, że wtedy prowadziła, bo nie powinna była prowadzić yy, podczas nagrywania live'a. Ale to już inna sprawa. No i tak, yy, to w sumie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę, odwiedzić Instagrama, przypominam o konkursie, yy, który na nim trwa. Zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie. A jeśli oglądacie mnie, to, to czemu nie? No bo co Wam szkodzi naprawdę? Co Wam szkodzi zasubskrybować, a mi da to na pewno dużo motywacji i możliwości rozwoju tego kanału. No ale tak, to tyle. Życzę Wam miłego dnia i do następnego filmiku. Pa, pa!